Czekaj, mamy coś? Tak, słuchajcie, także miałem rację. Ale... Cio? Ponieważ, o, jak sami widzicie... Oho, ho, ho, ho. No to dzień dobry, witam was w opuszczonym ośrodku wypoczynkowym. I tak jak ja, tak jak pewnie i wy, będziecie kojarzyć ten ośrodek. Ośrodek był kiedyś, no, w lepszym stanie niż jest teraz, jak wiadomo. Ogarniemy sobie, jak to aktualnie wygląda. No i przy okazji sobie go fajnie zwiedzimy, bo jak sami widzicie, no aż żal będzie go nie nagrać, bo jest naprawdę mega klimatyczny. Jest położony w takim, no nawet bym powiedział, miasteczku wypoczynkowym. No i z zewnątrz się naprawdę bardzo ładnie prezentuje. Takie pastelowe kolory ma. Także możemy zacząć. Jesteśmy tutaj na głównym wejściu. Tutaj była recepcja. Aha. I mamy... To będzie trzeba zamazać tam. <laughs> Mamy pobliskie atrakcje turystyczne tam były. A tu jest też ciekawa sprawa, czyli centrala od alarmu. Z kluczykiem nawet w środku, także nieźle. <laughs> Mamy nóż wbity w okno. No i tutaj była recepcja, tak jak mówiłem. Czy w recepcji coś ciekawego mamy? Raczej nic. Postaramy się to zwiedzić jak najbardziej płynnie tylko możemy. Także lecimy.
Tam już ktoś się zainteresował zawartością szuflad.
A, no tak. Także tutaj mamy co? Bar taki. Mini barek. Tam jest od alarmu czy od czego?
I to jest dzwonek.
To jest dzwonek, dobra. Gdzie jest wejście do tego zaplecza barowego? Bo to mnie zawsze ciekawiło. Aha, tutaj.
Tu masz tylko sam bar.
No tak. Aha, tam jest chyba wejście jakieś. Zerknę. Czy to jest jakaś...
I to jest wyrwana ta płyta pilśniowa.
Aha. Dokładnie. Dobra. Lecimy dalej, lecimy do takich pomieszczeń technicznych. Bo rzuciliśmy sobie tutaj okiem, jak to wygląda. To pomieszczenie wydawało mi się dość ciekawe, ponieważ, o, jak sami widzicie, mamy zbiór telewizorów i monitorów w sumie. Nawet jest jeden komputer. W tym pojemniku co jest? Zegar. Big display. Mamy klawiaturę i jakieś próbki wykładzina obiektowa.
Dywanu.
No, czyli dywany generalnie.
Co tutaj jest? Jakiś...
To mi wygląda na jakieś dekodery. Nie wiem.
Okej. I mamy tutaj urząd kontrolny w pewnej miejscowości. Co dalej? Tutaj mamy od strony ulicy, także tutaj nawet nie świecę. Pomieszczenie puste.
Takie dekodery mogą sugerować, że tu każdy pokój miał telewizję satelitarną tam, jak się pewnie wykupiło.
Aha, no. Na koniec myślę, że wrócimy do WC <laughs> i tak dalej, a nie nudząc, nie zanudzając, przejdziemy sobie <coughs> bezpośrednio do pokoi gościnnych. O, zbiera się chyba na deszcz w ogóle. Także lecimy na pokoje. I wchodzimy sobie do pierwszego pokoju. Mamy na podłodze klamki, mamy taką toaletę. Dużo gwiazdek to nie miał ten ośrodek. Ale taką podstawową funkcję swoją na pewno spełniał. Deszcz już, czy...
No, proszę.
O, plastik, dobra. Fajny taki korytarzyk, bardzo fajnie przeszklony. O, tutaj na przykład mamy telewizor, słuchajcie. I jest i dekoder. O, słyszycie, jak się zrywa? Wiatr, zaraz będzie jakaś burza prawdopodobnie. Jest i telewizorek, jest i dekoder. Jest i półeczka.
Skorzystałem z okazji, bo się wydaje, że okno jest sprawne.
O, można zamknąć.
Można zamknąć, żeby wilgoć do obiektu nie wchodziła.
Chociaż trzyma, trzyma. Także jest na plus. A to miało toaletę? Miało toaletę. Sprawdźmy toaletę. Taka jak wszędzie. Okej, a mamy fajny taki telewizorek. Jezu, jeszcze pamiętam, to u babci był taki malutki. To już dekodera nie mamy.
Ale okna jednak jakie czyste są.
A to prawda, są bardzo czyste. No kurczę, co to jest? Czujka od dymu.
Od dymu. I to taka świeża.
Dobra. No.
O, mydło.
Mówiąc o miedzi, miałem na myśli krany.
Mosiądz.
A, mosiądz właśnie. Mosiądz, nie miedź. O, no faktycznie mydło mamy.
A to mydło dobre jest? <laughs>
O Jezu, na dole coś się osadziło, wiesz? W tym mydle.
Aj.
Tu mamy wyjście. Ktoś z buta uderzył, tak samo jak tutaj na przykład. O, a tu mamy łóżka piętrowe, słuchajcie. Mamy łóżko piętrowe. Nie mów, że te dekodery tyle kosztują, że z każdego pokoju zginęły.
No możliwe.
<laughs> Śmieszne.
I to ktoś nawet no nie odpinał przewodu koncentrycznego, tylko go wyrywał z tego gniazda.
Ta. Ciekawa sprawa. O, mamy wieszaki takie plastikowe. No wiecie, jak to ośrodek, to pewnie każdy będzie taki sam. Może na górze będą pokoje oczywiście, o to mi chodzi. Każde będą takie same, ale może któreś będzie większy pokój.
Na razie.
96.
O kurczę, pieczone.
<laughs> Także zobaczymy, może wyżej są jakieś kilkupokojowe.
Zobaczymy, jak to będzie. Na razie wszystko jest takie same. Zamknę te drzwi, bo pamiętam, że one nam tu trzasnęły. O, proszę bardzo. Ale powiem wam, że to ten korytarz tutaj robi mega fajne wrażenie. Gaśnicy się ktoś pozbył.
Teraz znowu pytanie, czy tu do pokoi?
No zobaczymy, zerkniemy, rzucimy okiem, jak one wyglądają, czy są takie same.
Tak samo.
Tak, są identyczne.
Tylko tu jeszcze taki w tych zakamarek masz.
No, także minimalnie większy. Za oknem widzimy ten bar, który zwiedzaliśmy na początku. Wszystko takie same, nie?
No, grzejników brak.
O, to jest pokój w ogóle numer 1.
Jakiś Lipton, jakieś popicie.
O, sztuczne kwiaty. Dobra, to lecimy na wyższe piętra. Zobaczymy, jak to wygląda z wyższymi piętrami. O, przebij szkło, rozbij szkło. Do piwnicy zejdziemy na koniec, bo jak wiadomo, piwnice nie są najciekawszą częścią obiektu.
O, koreczek.
Aluminium, no.
Czyli dobrze mówię, dlatego nie jest powyrywane.
O!
Łącznik główny, o, a tu w ogóle jakiś główniejszy podział.
Cicho, bo są okna otwarte, jakby co. Latar. O, nawet te.
Dielektryczny to
Dielektryczny. <laughs> Fajnie, robi to wrażenie. Fajnie, że takie coś.
wrażenie robiło, jak to był osprzęt.
To też, no, też racja. Dobrze, że jesteśmy w ogóle poza sezonem, bo tu musi być ogromny ruch w sezonie. Dobrze, że akurat tak się nam zebrało i złożyło tutaj. Pewnie zamknięte. A nie. O! Okej. Czyli to miało tylko dwa takie piętra użytkowe.
O, i jeszcze pokój jakiś dodatkowy.
Czekaj, mamy coś... Tak, słuchajcie, także miałem rację.
O, o, i tu jeszcze zobacz, o, wanna.
Mamy dwupokojowe apartamenty. Nieźle, nieźle.
Taka wanna ciemna. No to w ogóle, no widać jak instalacja przerabiana.
Ohoho. Tak, tutaj chciałem zwrócić uwagę w ogóle na te wzmocnienia drewnianych łóżek. Pełna profeska oczywiście. Wszędzie te czujki. Tu jest co? Taka mini garderoba?
O, i deszcz.
I deszcz. I grat nawet, słuchajcie. Także mieliśmy rację. O! Mamy też mydło. Ale daje. Nieźle, nieźle. Uhuhu.
No oby jeszcze potem słoneczko wyszło do końca dnia.
Słuchajcie. Też mam taką nadzieję.
Nam pogoda
O, tutaj łazienka zamknięta, zatrzaśnięta. Mamy taki stolik. Także lecimy jeszcze na drugą stronę tego ośrodka. Pewnie będą te same pokoje.
Ale tutaj o, widzicie, w jakim stanie jest dach w ogóle. Słabo to wygląda. Co ciekawe, dużo teraz, jak przejeżdżaliśmy przez to miasteczko, dużo remontów jest prowadzonych właśnie w ośrodkach wypoczynkowych. Przygotowują się ludzie na sezon. 17 pokój. Ale... Cio? A, ktoś trąbił. Dobra. Dobra, czyli to ostatnie piętro jest, jak widzicie, w najgorszym stanie. To ciekawe w sumie.
To w ogóle wygląda, jakby kiedyś w konstrukcji no, otwartej było i później to tymi szybami na przykład zabudowywali.
No właśnie też chciałem zwrócić uwagę na te szyby, bo <laughs> mają jeszcze takie ciekawe w ogóle otwarcie, o takie...
No to są te spawane takie.
Ale w jakim stanie są, całe zardzewiałe. Dobra, przymkniemy. O, jest jeszcze jedno piętro?
I zacznij, każdy pokój mogłeś sobie wyłączyć? P3018?
No, czyli co, jeszcze jest jedno piętro. To się pomyliłem, mówiąc, że ma tylko dwa piętra.
Jakieś pomieszczenie techniczne, jakieś tam powłoki.
Tak. Czyli mamy trzecie piętro. Ciekawe, w jakim stanie jest trzecie piętro. O, w dobrym. Zobaczymy, jak to wygląda, ale wygląda ciekawie, jak mówiłem, ten korytarz mi się bardzo podoba. Jak widziałem na filmach innych, to on mi właśnie się rzucił w oczy. Taki fajny, przeszklony, no. Robi to klimat.
Znowu ktoś trąbi.
No. Ale to tak dziwnie trąbi, słuchaj. Co tu mamy?
Nie, to może jakiś produkt.
No, może produkt, bo właśnie tak rozkminialiśmy, czy czasami ten ośrodek nie był jakiegoś, aha, jakiejś firmy, zakładu.
Ale tu impreza była.
No. I to tyle z tej strony. Albo mi się wydaje, albo w lewo idzie ten korytarz. Nawet tak nie lekko.
No w każdym jest tak i dlatego się zasugerowałem, że to kiedyś w konstrukcji no, otwartej było, że masz taki spadek, żeby sobie spływała woda.
Aha, woda. No. No ciekawe, wiesz, bo trzeba zobaczyć, co jest pod tą... A, jest zwykła ściana pod tą warstwą to. Ale patrz! Wiesz co? Sądząc po malowaniu, mogła być to konstrukcja otwarta. Widzisz tę ścianę?
Bo jest olejna, no.
Bo jest olejna, no. Także dobrze, dobrze myślisz. O, i tu mamy te pnącza, które też fajnie wyglądają. O, tu już grzyb mamy, gdyż jak wiadomo jest to ostatnie piętro, no to dach jest w najgorszym stanie, w sensie sufit. Co my tu mamy? Słońce wychodzi, słuchaj.
O, no i o to chodzi.
Aha, to nie zerknę wtedy w takim razie. Już jedną dzisiaj przygodę mieliśmy, słuchajcie, z jakimiś sąsiadami dziwnymi w opuszczonym domu. Także już dzisiaj wolimy nie ryzykować. Dobra, to lecimy tam na dół, chociaż jest jeszcze tutaj u góry. To tu byliśmy, w tym górnym, tam był telewizorek, dobra.
No tutaj...
No to lecimy na dół. To co, tu był parkiet? Czy mi się wydaje?
No.
Jakaś taka dyskoteka? Jakieś takie klimaty?
No, Ktoś się zmęczył oddychając, to się mógł położyć spać.
<laughs> Dokładnie. O, to ciekawe. O! Okej.
To widać było adaptowane. Bo zobacz, tu masz zabudowę z płyt gipsowych.
Aha.
Także tu było przerabiane.
U. Hu. O. O, halo. Okej, bo te ubrania mnie tutaj <laughs> zaniepokoiły.
Nie wiem, tu no, mieszkania dla pracowników były.
Bardzo możliwe, o tym samym pomyślałem.
No to tak. Tak to wygląda.
Aha. To lecimy w prawo. Zgodnie z ruchem w labiryncie. Palarnia, słuchajcie. Palarnia pusta. Generalnie pewnie te pomieszczenia piwniczne do najciekawszych należeć nie będą, chociaż mamy tutaj magazyn. Magazyn starych łóżek.
Zapleśniałych już.
Tak. Mamy jakiś magazyn środków czystości, klucze do nich. Tu mamy pełno mydeł, słuchaj. Kostek mydeł.
O!
Bezpieczniki. I tyle. A ciekawe, gdzie była pralnia, bo to też jest ciekawy element każdego ośrodka. Czy też hotelu. Oho, ho, ho, ho. Czekaj, bo jakiś komar. No słuchajcie. Ciekawa sprawa. Czyli tutaj takie mini, mini spa można było sobie zrobić. Gabinet masażu. Znaczy takiego bardziej masażu.
O!
No nie mów, że wodę mamy.
Spod tego zaworu se <laughs> leci woda.
Zawór jest zakręcony prawdopodobnie.
To jest główny, tu ci wchodzi rura do obiektu.
Aha.
To jest zawór przed licznikiem, masz licznik i zawór za licznikiem.
Okej. <laughs> Mamy kawałek tego do leżenia. I wchodzimy do gabinetu lekarskiego. O, faktycznie taki klimat lekarski, ale w gabinecie lekarskim nic nie mamy.
O,
Sala ćwiczeń.
drabinki zobacz, można ćwiczyć.
O, fajnie, fajnie, można.
Tak. No jak ja bym tu miał ćwiczenia <laughs> robić.
No, w sumie to... Drabinki, o, solidnie przymocowane.
Drabinki na nich. O, no.
Okej. Nie solidnie, kołkiem. A było więcej, ktoś sobie wziął, słuchaj.
No.
<laughs> A generalnie w tych piwnicach jest, no, bardzo wysoko, wcale głową nie haczymy, jak idziemy. Dobrze, także z tych piwnic już wszystko mamy ogarnięte. Także wydaje mi się, że to wszystko na dzisiaj z tego ośrodka. Wychodzi słońce, my lecimy dalej. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, to zapraszam na kanał, zapraszam do dania subskrypcji, łapki w górę, jeżeli wam się spodobało. No i do następnego, trzymajcie się, cześć!